Właśnie spędzam noc w namiocie za trzy złote. A tą burzę dodałem w montażu, jakby co. Namioty potrafią być bardzo drogie, a ja nie lubię wydawać dużo pieniędzy, dlatego znalazłem najtańszy namiot, jaki tylko się da, który kosztował trzy złote. Przez chwilę nawet zastanawiałem się, czy kupić sobie za to paluszki, czy może ten namiot, ale wolałem nagrać ten film. Jest to delikatnie mówiąc podejrzane, bo inwestycja trzech złotych w coś, co ma mi posłużyć za schronienie, nie brzmi rozsądnie, ale może się mylę i będzie to najlepsza noc mojego życia. A to kilka z jego opinii. Prosty i rozwijający się. Dwie gwiazdki. Fajnie. Świetny produkt. Proste, ale dokładnie to, czego szukałem. Testowany w domu. Pięć gwiazdek. Ciężko mi sobie wyobrazić, że ktoś śpi w tym namiocie w domu, ale nie oceniam. Dwie gwiazdki. Tak, i to tyle, to już jest cała opinia. Jak widzicie, trudno stwierdzić, czy jest to dobry namiot, czy też nie, ale tak się składa, że znam jednego gościa, który będzie w stanie to ocenić.
Przystojnego. Nieustraszonego. Młodzieżowego. Chodziło o mnie, jakby co. A żeby przetestować ten namiot, wyruszyłem w samotną podróż, bo jestem samodzielny i jeśli w to wątpicie, to potrafię nawet sam zrobić pranie. Szedłem i szedłem w poszukiwaniu idealnego miejsca, w którym będę mógł się osiedlić. I bardzo chciałem pokazać wam te ujęcia, które nagrałem jak idę. Dalej idę. Ciągle idę i nie mam pojęcia, kiedy w końcu przystanę, ale nie zwracajcie uwagi na to, jak się wywracam, chociaż teraz jak o tym mówię, to każdy to zobaczy. Po całkiem długiej wędrówce finalnie znalazłem idealne miejsce, w którym będę mógł przetestować ten namiot i w końcu dowiedzieć się, czy wyszedłbym na tym lepiej, gdybym za te trzy złote kupił jednak paluszki. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego wybrałem akurat takie miejsce, to opowiem wam o tym później, bo będzie mi lepiej pasowało w filmie. Ale pozwólcie, że najpierw was trochę oprowadzę.
Wanna, płot, taki mniejszy domek, nie wiem w sumie co to, jakaś komórka. Dziwna żółta ściana, przebiśniegi. Stylowy regał na książki, pozytywne cytaty.
Zabrałem się też od razu za przygotowanie miejsca na rozbicie mojego obozu. I tak, robię to nogami, a nie rękami, bo jestem delikatnym chłopcem.
Szczerze wam powiem, że jeszcze nawet nie rozpakowywałem tego namiotu. Nie mam pojęcia, jakich jest rozmiarów. Pewnie mogłem to sprawdzić na stronie, ale nie ma to znaczenia, bo chodziło o to, żeby był najtańszy. Także bardzo jestem ciekawy, co się kryje w tym pokrowcu. Może rower? Są tu... no, te wtyki. Bardzo dawno nie rozkładałem namiotów. Nie wiem, jak się nazywają te części. Ej, chyba nie jest taki mały. No duży też nie jest. Położyć się w nim? Da radę, bo muszę mieć zgięte nogi. Ale naprawdę myślałem, że będzie mniejszy. Jest serio w porządku. Jak na moje standardy, gościa, który nie zna się na namiotach i pewnie niewiele więcej może powiedzieć, to jestem zadowolony.
Gdy tak dumnie siedziałem w świeżo postawionym przeze mnie namiocie, przypomniała mi się sytuacja, gdy kiedyś rozbijając namiot, tata powiedział mi, że nie poradziłbym sobie w trudnych warunkach. Po pierwsze, co to w ogóle znaczy trudne warunki? Wczoraj, gdy chciałem ugotować parówki, nie mogłem znaleźć czystego garnka. To były trudne warunki. Oczywiście nie powiedziałem mu tego, ale mógł mieć rację. Tym bardziej, że kompletnie się na tym nie znam. Może i faktycznie nie posiadam umiejętności manualno-technicznych, a figurki z plasteliny nigdy nie wychodziły mi tak fajne jak innym, ale wjechało mi to na ambicje. I chcę mu udowodnić, że poradziłbym sobie w trudnych warunkach. Cokolwiek to znaczy.
Wyobraźcie sobie, że w tym momencie nastąpiła apokalipsa. Mhm. Nie ma prądu, grasują zombie, creepery i nie ma TikToka. I czy taki gość jak ja miałby jakiekolwiek szanse? Osobiście dałbym sobie z dwanaście procent, ale mam silną wolę i zobaczę, czy to mi wystarczy. No a poza tym mam pełne wyposażenie, które pozwoli mi przeżyć nawet siedemdziesiąt dwie godziny w sytuacjach awaryjnych. I kto teraz nie da sobie rady?
Jakoś musiałem zapewnić sobie większe szanse na przetrwanie, mam nadzieję, że rozumiecie. Skoro mam spędzić całą noc w najtańszym namiocie z AliExpress, to pozwoliłem sobie chociaż zaopatrzyć się w solidny plecak z polskiej firmy z Opola, czyli Helpbag, bo w plecaku mam dosłownie wszystko, co może mi się przydać, a najbardziej podoba mi się ta plazmowa zapalniczka. Przyznajcie, że jest fajna. A jeśli powiecie, wow, to nic takiego, to zobaczcie to! I nie mówię o moich idealnie obciętych paznokciach, a o modułach podzielonych na różne kategorie, od spania przez elektronikę aż do gotowania.
Już się trochę ściemnia, w zasadzie to zaraz będzie ciemno, a ja kompletnie nie jestem gotowy na noc. Ale zrobiłem listę zadań, które muszę wykonać, zanim będzie noc. Przede wszystkim trzeba zdobyć jedzenie i picie.
Ściemniło się dużo szybciej niż przypuszczałem, ale nic nie szkodzi, bo mam latarkę czołową z mojego plecaka. Serio, nie ma rzeczy, z którą sobie teraz nie poradzę. No chyba że chodzi o zdobycie jedzenia, z tym akurat mogę mieć problem, ale tak się złożyło, że w lesie znalazłem rację żywnościową. Tak, to też z mojego plecaka, mówiłem, że ze wszystkim sobie poradzę. A jeśli chodzi o picie, to napiłem się wody z kałuży. Ale spokojnie, nie oszalałem, użyłem słomki filtrującej wodę. I chyba nie muszę mówić, skąd ją miałem. Ogólnie w plecaku jest prawie sto elementów, a w tym momencie mi wystarczy tylko kilka, żeby przetrwać, ale nie potrzebujecie też kupować całego plecaka, bo bardzo wiele rzeczy, które użyję w tym filmie, możecie kupić osobno na stronie HelpBaga. A dodatkowo z kodem karol piętnaście macie piętnaście procent zniżki na calusieńki asortyment. I chociaż trochę nadal miałem obawę pić taką wodę, to faktycznie była smaczniejsza niż z mojego kranu. Wziąłem sobie też zapas do woreczka na wodę i przyszła pora na kolejny punkt z mojej listy. Urządzić namiot. Powiesiłem sobie wodopój, posłuchałem trochę radia i jak grzeczny chłopiec wyjąłem żel dezynfekujący z modułu higieny, żeby zdezynfekować ręce. Rozłożyłem też matę izolacyjną i śpiwór, żeby przygotować się do spania, a w nocy miało być dość zimno, ale myślę, że i tak mam tu lepsze warunki do spania niż w domu, bo przynajmniej nikt mi nie zabierze poduszki ani kołdry, a w tym przypadku śpiwora.
Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak rozpalić ogień w każdych warunkach.
Huh. Huh. Ale gorąco. Hu, hu, hu.
Tak naprawdę to wcale nie potrzebowałem tego ogniska, ale w sumie jestem z siebie całkiem zadowolony, bo jest tu dość przytulnie. A zanim nadejdzie noc i okaże się, czy ten tani namiot da sobie radę, został mi do wykonania jeden z ostatnich punktów z mojej listy.
Szczerze wam powiem, że nigdy nie jadłem racji żywnościowej. Absolutnie nie mam pojęcia, jak to może smakować, ale ma fajne wartości odżywcze, ma witaminki. No ma to posłużyć w takich sytuacjach. Smakuje to jak bardzo kruche, suche ciastko, delikatnie słodkie. Mógłbym to jeść na co dzień. No i w zasadzie zrobiłem już wszystko, co chciałem, żeby przygotować się do nocy. No może poza wieczornym oglądaniem TikToków, na to jeszcze przyjdzie pora. I nie mam na co narzekać. Jest naprawdę przyjemnie. Trochę strasznie. Ale nie dla mnie. Ja, no ja to w ogóle nie, absolutnie zero strachu. Ja jestem... To... No i teraz jedynie pozostało mi przetrwać noc. Szczerze trochę się tego obawiam, ale i tak spróbuję chociaż na chwilę zasnąć. Jest wygodnie. Jest naprawdę spoko.
Możliwe, że daliście się nabrać, ale tak naprawdę to nie był wiatr, a moi przyjaciele Daniel i Bartek. Bo okazało się, że ani burzy, ani wiatru jednak nie będzie, a chciałem faktycznie przetestować ten namiot w takich warunkach, ale przynajmniej zdał próbę wstrząsów. Chłopaki odwiedzili mnie na chwilę, posiedzieliśmy i miło spędziliśmy czas.
Trzy, cztery. A to... Aha, dobra. Co to wtedy?
No, no. Zostaniecie na dłużej.
Tak.
Nie no, jeszcze zostaniemy z tobą trochę.
Tak naprawdę nie odjechali od razu, ale finalnie musiałem i tak zostać sam i nadeszła pora na ostatnią rzecz, którą musiałem wykonać przed przetrwaniem całej nocy w tym miejscu.
Dobra, i słuchajcie, te zadanie...
Leżę sobie taki leżę.
Też to słyszeliście? Ale to ewidentnie kot. Nie wiem, co powiedzieć, trochę się wystraszyłem, ale chciałem powiedzieć, że leżę taki leżę, oglądam TikToka. Wydaje mi się, że nie zmrużę oka nawet na sekundę. Nie jestem fanem takich sytuacji. Bardzo lubię horrory, ale w takich sytuacjach zastanawiam się, czemu nie lubię komedii romantycznych. Ale jest wygodnie, jest ciepło, pomimo tego, że jest ujemna temperatura tej nocy, to jestem naprawdę zgrzany. Mam jeszcze w plecaku ocieplacze do rąk, ocieplacze do stóp, koce termiczne, ale nawet nie czuję na razie potrzeby ich wyciągać. Ale jedyna rzecz, która się wydarzyła, której niestety namiot nie sprostał, zepsuł się zamek od zamykania drzwi do namiotu i mam jedynie tą siateczkę teraz. Dzień dobry. Jak się domyślacie, udało mi się zasnąć. Już w pewnym momencie mnie tak odcięło. O! No. No może nie było to najprzyjemniejsze spanie, bo pod plecami mam twardo, ale ogólnie jest mi ciepło. Też bardzo dobrze się ubrałem w sumie. Mam na sobie cztery warstwy spodni. No i przyszła pora na
Spakowanie się i jak najszybsze wrócenie do domu.